Cześć, jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Vacation Simulator. I jesteśmy na wakacjach i nie bez powodu grzeję się przy tym kominku, bo tu jest po prostu bardzo, bardzo zimno. Jak widzicie, dalej jesteśmy w miejscu, gdzie jest dużo śniegu, jeszcze dużo rzeczy mam tutaj do zwiedzania.
Look at how warm my grandbot is out there.
Cicho, babciu, ja nie machałam do ciebie, machałam do moich widzów.
I hope they stay bundled up and cozy.
W każdym razie, w tym miejscu też dobrze, że jestem, bo babciu, pożyczysz mi na chwilę czapeczkę?
My partner Puzzlebot enjoys the warm things I knit for them.
Okulary? O, czy mogę haftować okulary? To jest ciekawe, bo wy pisaliście mi, Agu, ty możesz robić kolorowe rzeczy na tych drutach, jeśli tylko i wyłącznie zmienisz kolory włóczki, to wtedy będą mogły być kolorowe.
It keeps their processor nice and toasty so they can solve more puzzles.
O nie, zepsuło się, czekajcie, jeszcze raz. Dobra, mamy jeden pasek, dwa paseczki. Spróbujmy zrobić kolorowe. Oj, ale to się zamienia! Dlaczego to się zamienia? Widzicie? To znaczy, że nie mogę zrobić kolorowych okularów, ale mogę zrobić okulary, przez które nie będzie nic widać, co jest dość ciekawą opcją, czyli to się nie sprawdza. Jeszcze mogę sprawdzić, babciu, mam nadzieję, że coś widzisz przez te okulary, a przynajmniej będzie ci cieplej. Sprawdźmy to jeszcze w tym przypadku. Okej, zrobiłam kawałek taki, no i widzicie, kolory się zmieniają, więc w sumie, babciu, zmieniłam ci tylko pompon i w sumie możemy dać w takim razie niebieski. Dobra. O, to też w ogóle nie daje nic. Czyli nie jesteśmy w stanie haftować i robić na elektrycznych drutach na różne kolory. Ale to nieważne, słuchajcie. Kolejna rzecz, która mi się przypomniała, to to, że muszę sobie zrobić zdjęcie w wannie. O ile się nie mylę i o ile tam widzę, chyba z 4 rodzajami jedzenia. O ile się nie mylę, to tak właśnie jest. Tutaj mamy jakąś tam gierkę, ale mamy 4 wolne miejsca. O Boże, co tu się wydarzyło? Lodówka do mnie wyszła. To było bardzo, bardzo dziwne. Ale nieważne, nie skupiamy się na tym. Bierzemy 4 rodzaje jedzonka. I ciekawe, czy dzisiaj wanna jest ustawiona na ciepło, bo coś mi się wydaje, że nie. Ale zamierzałam tak czy siak, przynajmniej nie jest zamarznięte, zamierzałam tak czy siak przełączyć na zimno, ponieważ widzicie, tu jest taka ryba, która wszystko mi wyżera. Więc jak mam zrobić zdjęcie z jedzeniem, skoro to jedzenie nie działa tak jak należy? Nie pamiętam, czy to miało być zdjęcie mnie z wanną? Chyba muszę to sprawdzić, wiecie? Ale najpierw zróbmy obie wersje. O, tak będzie najlepiej. Czyli zrobimy sobie selfie i zrobimy sobie zdjęcie po prostu tego jedzenia w wannie. Ono zamarznie, więc nie wiem, czy będzie zaliczone, ale... Czekajcie, tak żeby było widać bardziej tą wannę. A czekajcie, bo mamy pomachać i to wystarczy. To ja sobie stanę, żeby było w kadrze. I teraz jeszcze jedno zdjęcie zrobimy. O, to bierzemy tutaj.
To nie do końca tak miało być. To wyrzucamy. Chciałabym się tam dostać. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy mogę się tam dostać. Zaraz spróbujemy pokombinować. A jak nie, to pójdziemy sobie jeszcze w jedno miejsce, bo mam pewne plany. Teraz tak. Możemy? Tu jest jakaś książka. Czy możemy ją przeczytać? O, możemy! Lód. Lód jest fajny zimą i jest fajny także w drinkach i że te zamrożone narty to nie jest fajna sprawa, czyli jakby po lodzie nie fajnie siedzieć na nartach, ale ja muszę pojeździć na nartach, więc dzisiaj chyba tam pójdziemy. No i tutaj są takie, wiecie, taka bardzo ciekawa książeczka. O, idealnie. A ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz, bo tam jest taki przerębel. O, trafiłam! O! O! Czekajcie, bo możemy się z czymś pobawić. Zobaczymy, czy mi się uda złapać chociaż raz. O, patrzcie, złapałam! Pieniążka w ogóle zamarzniętego. Dobra, jeszcze raz, masz pieniądze. A, nie trafiłam. To znaczy, że pieniążek chyba przepadł. Pośliznął się tam, jak wiecie, jak krążek do hokeja. Dobra, masz trochę ciepełka, tylko nie zaczynaj gadać.
That was exhilarating!
Cicho, cicho, cicho.
<sighs> I am ready to vent for
O, i teraz ryby możecie zjeść moje jedzenie.
Many minutes.
O, i zrzućmy jeszcze raz tam.
but I think it's going to be worth your time.
O.
It's been a grip since anyone came by the hot tub.
O, zamrażone mi, patrzcie, mogę rozmrozić.
I'm not going to motivate myself to turn the heat back on.
A jak będę potrzebowała zamrożonego, to będę mogła sobie to zostawić.
I've always been a social bot, but I guess nobody wants to chat.
A pestkę to kto zje? Proszę, zjedz też pestkę.
Thanks again for starting the heat back up.
Gościu, proszę, nie gadaj tyle.
Sometimes you gotta get in and fix a problem, you know?
A to jest podstawka na kubek, ciekawe.
Oh, just the other day, I found a bunch of dust in my vents.
Dobra, zjedzcie sobie, plecak zabieram.
I wasn't really sure what to do, but my buddy swears that a can of compressed air is the way to go.
Jeszcze raz rzućmy. No nie, nie wiem jak tam się dostać, widzicie, nie jestem w stanie tam przejść.
I wasn't really sure what to do because it's got a little straw coming out of the can, so I just shoved it in as deep as it could go and waved it around for a while.
Chyba, że musimy znak rzucić albo coś innego musimy tam rzucić. To bardzo duża zagadka. Proszę, nie przeszkadzaj mi w nagrywaniu odcinka.
I think it ended up blasting my processor fan with the air, but the straw definitely knocked some dust out. Do you think that was a good idea?
Dobra, idziemy stąd, bo gość za dużo gada zdecydowanie.
Well, I guess that's one way to end a conversation.
Ale czy tutaj mamy... O właśnie, to zdjęcie. Zanieśmy to zdjęcie. Zobaczmy, czy... Przepraszam bardzo, nie chciałam wyjść tutaj. Czy to o to zdjęcie chodzi? 4 rzeczy jedzenia w basenie. Tak!
I got this idea from Hot Tub Bot.
Super! A, czyli jeszcze muszę sobie zrobić zdjęcie w jakimś dziwnym miejscu.
Yeah, I really wish they'd gotten out of the hot tub first, though.
Czekajcie, czy ja mam czapkę? Mam czapkę, więc w razie czego będziemy szukać miejsca, które wygląda tak, że ma jakieś dziwne kształty. No dobra, no to po prostu idziemy w tym momencie, nie pójdziemy tam. To jest miejsce, gdzie chciałabym naprawdę bardzo pójść, więc jeśli się dowiecie, to dajcie znać.
Hashtag FFFFFF. To pay respects.
A, jeszcze jedna ważna rzecz. Co to miało znaczyć?
It's gonna be a cold day in mountain before I let you help me unanswer.
Dobra, daliście mi znać w komentarzu, Agu, bo ty zapomniałaś o tej jednej ćmie. I to prawda, zapomniałam o niej, więc musimy sobie to nadrobić. Jeszcze raz. Jeszcze raz powoli.
Powoli. No nie, ćmo! O, dzięki, pomogłeś mi. Okej, nie macham do ciebie, ale idziemy z tą ćmą tutaj, bo pani chce mi dać za to wspomnienie na pewno.
You found all my magnificent moth friends!
Tak, wszystkie!
Thank you so much, human. I will always remember this, and you should too.
O, proszę!
Here.
Możemy ją uwolnić swoją drogą. Mamy wspomnienie, ale możemy ją uwolnić. No to leć, leć wolno. Patrzcie, ona teraz jest oswojona. I leci do mojej ręki. A, czekajcie, ja chcę wszystkie. Oddawaj. Przepraszam, znaczy przepraszam, ale nie oddawaj, tylko... Ojejku, tutaj chyba troszeczkę za blisko do czegoś podeszłam. Chodź tu, ćmo! Patrzcie! Jakie one są słodkie! Chodź! Mamy trzy ćmy. Ale to nie jest coś, co chciałabym robić. Chociaż jest to bardzo satysfakcjonujące, powiem szczerze, i na pewno jeszcze tu przyjdę sobie tak pomachać tymi ćmami. Ale idziemy dzisiaj. Idziemy dzisiaj na taras widokowy. Dzień dobry. Halo, gdzie moja ręka? Halo, bo nie miałam czym pomachać.
I guess we found another scanner. I'm not sure these things are going to help save the simulator, but I'm certain a fun excursion will.
Dobra.
Find those 5 mountain memories.
Pass accepted.
Nie, szkoda twojego rozmawiania, ale wiem, co mam zrobić.
Vacation Bot tells me gondolas are the humans' most efficient way to climb mountains.
Chcę tam iść.
Enjoy.
Yay!
Dziękuję.
Great job, human! We're on our way to see the rest of the mountain.
Tak, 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 chcę zobaczyć.
Get on this gondola and throw that switch.
Okej, mamy kolejkę. No, otwierajcie drzwi, super. Jestem w kolejce i chyba sama będę musiała sobie uruchomić. Czy ktoś jedzie na górę jeszcze poza mną? Wygląda na to, że nie. O, mamy klakson! Dobra, to będziemy trąbić po drodze. O! Nic nie widzę, ale przynajmniej mogę dalej naciskać klakson, bo wiem, gdzie się znajduje. Słuchajcie, jesteśmy na górze. Wygląda na to, że naciskałam dłonią przez ten właśnie przycisk, bo zdrzemnęłam się przez tą trasę. To strasznie długo trwało.
Welcome to the Overlook, human. We're really high up, but the summit is even higher.
Witam, witam. Bardzo wysoko, widzę, że bardzo wysoko, bo nawet inne kolory.
Just remember, it's about the journey.
Czy ja będę się tam wspinać? Bo szczerze to jest trochę wysoko. Aż mi się w głowie kręci. Ale czekajcie, bo mogę zjeść lody. Ale czekaj, czy ja mogę zjeść lody?
The ski station is the safest way to experience rapid alpine descent, without actually descending, of course.
Patrzcie, mogę zrobić... O jacie, jakie to jest satysfakcjonujące! Słuchajcie, zrobimy sobie... Nie, miętowych nie lubię. Miętowych nie lubię, więc miętowych sobie nie damy. To są chyba jakieś jagodowe, nie wiem, czy cytrynowe, jakieś weźmy sobie. Powiedzmy, że to są, nie wiem, melonowe. I mamy syrop, ja bym wzięła czekoladowe na pewno. Chociaż gdybym miała wybierać lody, to na pewno wybrałabym tylko i wyłącznie czekoladowe, bo albo śmietankowe, jakieś takie, wiecie, nie owocowe smaki, bo ja nie jestem miłośnikiem smaków owocowych, ale skoro już tu jestem, to mam jakąś informację.
Many mountain activities stemmed from humans' desire to interface and water.
Aha, dobra, no to idziemy dalej, skoro mówią tam... O, jaka czapka!
Press that button again for more mountain facts.
Czy to nie jest ta czapka? Dzień dobry.
Hello, human!
Czy ja mogę tutaj na chwileczkę położyć?
Are you ready to do some Grab those poles to get started.
Tak! Czekajcie, bo ja muszę wybrać sobie w takim razie kask, skoro mam zjeżdżać na nartach. Czy na pewno chcę zjeżdżać na nartach? Czy to bezpieczne? Nikogo nie widzę, żeby tutaj był. Poza tym to nie są prawdziwe narty. Ja tam widziałam ludzi, którzy naprawdę zjeżdżali na nartach. No ale dobra.
Tubular! All right, keep an eye down the mountain and avoid the obstacles or you'll be out of the game.
A czy mam... Okej. Patrzcie! O nie! Tu mam jakąś wyskocznię. Jakie to jest dziwne! W sensie... Chyba nie tak zapamiętałam jeżdżenie na nartach.
So close. Better luck next time, human.
Dobra, jeszcze raz, słuchajcie, muszę to zrobić. Powiem tak, nie tak zapamiętałam jeżdżenie na nartach, ale to nie wydaje się być aż taką zabawą. Muszę zrobić 200 punktów na pierwsze wspomnienie. To jest masakra jakaś, ale dobra, damy... Zahaczyłam tylko czubkiem.
That was some skiing. Not enough to earn a high score, but it sure was skiing.
Dobra, dobra, słuchajcie. Lecimy, kolejna próba. Przy dźwiękach jodłowania, które jest dość irytujące. Spróbujemy jakoś to zrobić. Może to się uda.
Look at that jump!
Może to jakoś się uda. Spróbujmy omijać drzewa. Spróbujmy omijać kamienie. Powiedzmy, że jest to duża zabawa. O, jest skocznia, dobra. Nie! Okej, udało mi się wylecieć. Możemy w trakcie zmieniać też, patrzcie. Widzicie? To jest fajne. Teraz już zaczynam czuć tę zabawę. Mamy 100 punktów, czyli połowa.
Great jump, human!
A! Prawie! Uciekać! Okej, jest skocznia. 140, 150 metrów. Jeszcze tylko 50 metrów i będę na mecie. Okej. Strasznie jest to skomplikowane, nawet za bardzo tańczyć nie mogę na tych nartach, ale... Okej. Udało się! Mamy pierwsze wspomnienie i może jakieś takie final memory. To od razu skoro jedziemy, to słuchajcie, jedziemy do końca. Zobaczymy, czy to się powiedzie. Nie jestem pewna, czy to nie będzie coraz trudniejsze. Ale już jesteśmy w połowie, ale to było bliskie. Dobra.
Whoa! You're making my monitor sweat!
Powiedzcie, czy jeździliście kiedyś na nartach? Ja powiem szczerze, jeździłam tylko raz. To był mój drugi raz.
Gnarly! That was some cold skiing, human.
Zmęczyłam się.
I can't remember ever seeing someone shred like that.
I wiesz co? Ja już chyba mam dość. Wezmę sobie czapkę do plecaka, bo wydaje mi się, że tutaj jest coś, co pozwoli mi jeszcze trochę poeksperymentować z wysokością, więc wolę mieć ten kask, czy znaczy, no tak, kask.
But now I can. Get it? It was you! A score like that deserves a memory.
Mamy 10. wspomnienie z gór. I tutaj mamy coś jeszcze. To jest wspinaczka górska, ale czekajcie, czekajcie. Czy to nie jest miejsce... <gasps> Gdzie? O Boże, jak się przestraszyłam, że mój aparat mi zniknął. Dobra, czy to nie jest miejsce, gdzie ja miałam zrobić sobie selfiaka? Nie do końca to miałam na myśli. Weźmiemy to zdjęcie jako zdjęcie Yeti. Zobaczymy. O, zniknęło mi. Hej. Chciałam dawać to jako symulowane zdjęcie Yeti. No dobra, nieważne. Weźmy sobie w takim razie Ustawmy nasze zdjęcie w ten sposób. I zróbmy sobie uśmiech, bocie. Dobra, może to będzie zdjęcie, które chciał tam, wiecie, brat brata. Mam nadzieję, że to będzie to. Ale tym razem przywitajmy się z tym. Czy ja mam się wspinać na tą drabinę?
Oh, welcome, human. I hear you're ready to scale the lofty heights of rock. This is the only place on Vacation Island where you can go rock climbing that complies with
No jestem gotowa.
Our liability, our public relations department, our insurance provider.
Ale że tutaj mam się wspinać?
and tort reform. See how high you can make it.
Dobra, spróbujmy się w takim razie powspinać. Tylko od czego zacząć? Okej, okej. Aha, czyli co, nie mogę złapać... Jak złapałam trójkąt, to nie mogę złapać nic innego? Trójkąt. Trójkąt. A mogę złapać ten kolor? Okej, mogę, czyli musimy łapać albo ten sam kształt, albo ten sam kolor. To zróbmy to tak. Kółeczko. Dobra, to nie jest takie trudne. Myślę, że sobie dam radę. Jest całkiem nieźle. Nie wiem, ile tam trzeba do wspomnienia, ale zielony jest okej. To jest dość skomplikowana sprawa, powiem szczerze. Pomarańczowy jest.
Yeah, don't you think climbing rocks?
Trójkąt. Tak, jest super, powiem szczerze. Spróbujmy po samych trójkątach, albo nie, niebieski, kwadrat, kwadrat, dobra. Trochę musimy tutaj kombinować, bo jest to naprawdę ciężko. Tu jest mało tego, co ja mam zrobić? Szybko, różowe, różowe, okej. Trójkąt. Ej, to było bardzo dobre. To, co zrobiłam teraz, było niesamowicie dobre. Okej, ale czy dostanę jakieś wspomnienie za to, bo nie wiem, jak daleko mam się wspinać. Różowy. Trójkąt. Teraz o, i nie ma tu zielonego. Różowy trójkąt. Żółty trójkąt. Czy był tam żółty? Jest żółty. Okej. Okej, czekajcie, bo dostałam coś... Czekaj!
Whoa, human! I have never seen anyone do the whole wall in one go!
Naprawdę?
That's the kind of memory you keep forever.
Czyli, że ja zrobiłam wszystko?
<laughs> Here.
Okej, dostałam wspomnienie i zrobiłam od razu rekord.
It was so good, we remembered it twice.
To było bardzo fajne, ale...
Here's your second memory.
Drugie? Wow! Czyli szczerze, naprawdę jestem doskonała we wspinaczce górskiej. Powiem szczerze, że to było mega, mega skomplikowane. Ale czy możemy jeszcze iść na górę? Możemy! Ale wiecie co? Myślę, że pójdziemy tam następnym razem. A dzisiaj pożegnam się z wami z tego oto pięknego miejsca, przy tym pięknym widoku. Więc jeśli wam się podobał odcinek, to dajcie koniecznie łapkę w górę pod spodem, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. A ja już się dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się, miłego dzionka. Pa, pa!